Dzień dobry, siemaneczko. Dzisiaj krótko i na temat. Czy służby kontrolujące czas pracy kierowców, czyli Inspekcja Transportu Drogowego lub BAG, może Was skontrolować podczas Waszej pauzy? Odpowiedź brzmi tak, ale pod warunkiem takim, że muszą Wam wypisać po czynnościach protokół przerwania pauzy do kontrolowania Waszego czasu pracy. Jeżeli tego nie będą chcieli, niestety, ale słuchajcie, musicie żądać, ponieważ to będzie Waszą dupę chroniło. Jeżeli chodzi o kontrolę przez służby graniczne, przez ZOL-e, przez celno-skarbówkę, to wygląda inaczej. Tam kontrole zazwyczaj są bardzo szybko, więc dla dobra sprawy wystarczy, że dacie dokumenty, licencję transportową, oni tylko sprawdzą, 5 minut to nie potrwa, oddadzą i nie przerywajcie sobie pauzy na spokojnie. Gorzej właśnie jest z Inspekcją Transportu Drogowego lub BAG. Wtedy żądajcie, a macie do tego prawo, aby żądać protokołu po wykonanych czynnościach sprawdzających czas pracy kierowcy. W takim razie dziękuję Wam, trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.